Zasłyszane historie. I zniknął w mroku za kościołem. Stałem w kruchcie świątyni. Właśnie podjąłem decyzję, żeby w ogóle pozbyć się dzwonów i organów. Wtedy demon nie będzie miał na czym grać. Odwróciłem się. Za mną stał on. Pierwszy raz dzwon zabił o 3:00 w nocy w lutową środę. Dopiero co udało mi się zasnąć po 2 godzinach przewracania się z boku na bok. Wina potrawki z wołowiny podlanej ciężkim czerwonym winem. Usiadłem gwałtownie na łóżku, nie wiedząc, co się dzieje, z sercem bijącym lękliwie. Dzwon rozbrzmiewał czysto w nocnej ciszy. Od razu pomyślałem o braciach Jankowiakach, których wyrzuciłem z lekcji poprzedniego dnia. Ich byłoby stać na włamanie się do dzwonnicy. Bandyteria. Założyłem spodnie, skarpety, buty i płaszcz i pobiegłem do dzwonnicy przy kościele. Miałem do przejścia 30 metrów. Hałas był ogłuszający. W domach po drugiej stronie ulicy widziałem zapalające się światła. Znowu będą narzekać po kątach, że dzwon ich budzi o nieludzkiej porze. Szarpnąłem za klamkę, ale drzwi dzwonnicy były zamknięte. Ostatni dźwięk rozpuścił się w nocnym powietrzu i nastała cisza. Co za ulga. Wziąłem może ze 2 oddechy, gdy z kościoła dobiegł do mnie dźwięk organów. Ktoś walił wściekle w klawisze na oślep, jakby wyładowywał całą swoją złość. Popatrzyłem z niedowierzaniem. Jak oni się tam włamali? Drzwi osobiście zamykałem po 18:00, żeby mi się tu żaden śmierdziel nie zaląkł. Dom Boży to nie przytułek. Pobiegłem tam. Ale i drzwi główne oraz boczne były pozamykane. Organy jęczały pod ciosami, płacząc kakafonicznymi łzami. Już ja wam pokażę, gnoje jedne, wrzasnąłem. Wsadzę do więzienia, na dożywocie. Odwróciłem się i pognałem na plebanię do pokoju nadzoru. W kościele były zamontowane kamery, a tu były monitory, na których mogłem sobie obejrzeć, kto spał na mszy, kto robił głupie miny lub się nie zgadzał podczas kazania i kto rzucał na tacę monety zamiast papierków. A teraz zobaczę, kto mi tu robi koło pióra. Rzuciłem okiem na monitory. Przesunąłem pole widzenia kamer, ale wszędzie było pusto. Nawet na górze, tam gdzie stał stół gry.
Kamera patrzyła z góry. Widziałem poruszające się klawisze na klawiaturach, wbijające się przełączniki, poruszające się pedały. Ale nie było nikogo, kto wprawiałby je w ruch. I nagle wszystko znieruchomiało. Wybrzmiał ostatni krzykliwy akord. W kościele zapanowała cisza. O Matko Przenajświętsza, wyszeptałem. Nikt chyba się nie zdziwi, że do rana nie zasnąłem, zastanawiając się, co to wszystko może znaczyć. Kiedy o 7:00 wstawał świt, ja już wiedziałem, czego Bóg ode mnie żąda. Poszedłem do kuchni, gdzie gospodyni robiła śniadanie. A ksiądz dobrodziej już na nogach? Zdziwiła się Jureczkowa. Jeszcze kawy nie nastawiłam. To niech Jureczkowa nastawia szybciej, bo mam sprawę do załatwienia na mieście, bo Jacek Maćkowiak już przyjechał na ferie, tak? Ano przyjechał, potwierdziła i popatrzyła na mnie jakoś niepewnie. Z kolegą przyjechał. I co z tego, że z kolegą? Zdziwiłem się. Nic, mruknęła i zajęła się swoją robotą. Zjadłem śniadanie i poczekałem godzinę dla przyzwoitości. Wiadomo, że przed 8 rano do domu wbija się tylko policja i komornik. I tak 2 minuty po 8 zadzwoniłem do drzwi Maćkowiaków. Ojciec proboszcz, wybąkał na mój widok Henryk Maćkowiak, ojciec rodziny. A cóż to się stało, że tak wcześnie? Co ty robisz, głąbie? Z kuchni wyszła jego żona i przegoniła męża ścierką. Księdza proboszcza na progu trzymasz? Prosimy, prosimy do kuchni, prosimy, bo syn przyjechał z kolegą i w stołowym kanapę rozłożyli im dla gościa. Jeszcze śpi. Kawy? Popatrzyła na mnie nerwowo. Po śniadaniu jestem, dziękuję. Ja właśnie do Jacka przyszedłem pogadać. Usiadłem przy stole zasłanym ceratą i popatrzyłem wymownie na Henryka Maćkowiaka, żeby po syna poszedł. Ale ten jakoś tak dziwnie spojrzał na żonę, na drzwi do stołowego, które właśnie otworzyły się i w progu pojawił się młody Jacek, tylko w spodenkach. Co to za hałas, że spać nie można, burknął chłopak. Proboszcz dobrodziej przyszedł do ciebie, odziej się, jak ty wyglądasz, zagderała matka. Jak każdy o świcie we własnym domu, powiedział Jacek i popatrzył na mnie nieprzyjaźnie. A o czym to ważnym ksiądz gadać chce, że tak właśnie przychodzi bez zapowiedzi? Jacek, Maćkowiakowa załamała ręce i popatrzyła na mnie błagalnie. Ksiądz proboszcz wybaczy młodemu, oni tam w mieście dziczeją. Za Jackiem stanął drugi dwudziestolatek, równie roznegliżowany. Maćkowiakowa jęknęła i uciekła z kuchni. I wtedy zrozumiałem uwagę mojej gospodyni o koledze. Miałem do wyboru dwie opcje. Zareagować jak pasterz, zareagować powinien i odejść bez osiągnięcia celu lub udać, że nic nie widzę, nie rozumiem i załatwić sprawę. Pomyślałem, że to Bóg mnie sprawdza, czy jego dobro przedłożę nad własną potrzebę.
Przyszedłem zaproponować ci pracę, powiedziałem, patrząc młodzikowi prosto w oczy. Jak wiesz, parafia nie ma stałego organisty. Dzisiaj w nocy sam Bóg dał mi znak, że czas obsadzić wakat. Bóg? Młody skrzywił wargi niby to w uśmiechu. A niby jak? I co to ma ze mną wspólnego? Nie udawaj głupiego, poczułem irytację. Antoni Więcek uczył cię gry na organach, kiedy jeszcze byłeś u mnie za ministranta, a ja na to zezwoliłem. I potem poszedłeś uczyć się na muzyka. To dzięki Bogu odkryłeś powołanie nie po to, by w knajpach grać do kotleta, ale by spłacić swój dług parafii. I Bóg cię do tego wzywa. Nie bez przyczyny wczoraj po południu do domu zjechałeś, a w nocy organy same grały i dzwony same biły. Tak Bóg dał mi znak, kto miejsce organisty i dzwonnika ma zająć. Jacek patrzył na mnie przez chwilę, jakby przyglądał się ciekawemu stworowi. Ksiądz proponuje mi pracę po tym, co stało się ze starym Więckiem? A co ja idiota jestem, żeby sobie pętlę na szyję zakładać? A poza tym obejrzał się do tyłu. Nie sądzę, by ksiądz był w stanie znieść bez słowa mój sposób bycia. Kolega młodego Maćkowiaka przysunął się bliżej i objął Jacka w pasie. Wiedziałem, że jeśli choć minutę dłużej tu zostanę, to bez ekskomuniki się nie obędzie. Ale do kuchni wróciła matka Jacka i wcisnęła mi do ręki kopertę. To na odnowienie parafii, szepnęła, błagam. Dobra jest z ciebie, parafianko córka, powiedziałem, Bóg z tobą. I wyszedłem. Jakiś czas później ochłonąłem, odsunąłem sprawę kolegi na bok i zacząłem się zastanawiać. A jeśli Bóg nie wysłał mnie do Jacka, żeby organistą został, to co chciał mi powiedzieć tym nocnym koncertem, że się tak wyrażę? Wróciłem na plebanię. W biurze czekał na mnie kościelny. Telefon był do księdza proboszcza, powiedział grobowym głosem, że pogrzeb będzie na naszym cmentarzu. A czyj? Antka Więcka. Wczoraj w nocy zmarł w szpitalu w Bydgoszczy. Przeszedł mnie dreszcz. Opadłem na krzesło. No i tajemnica się wyjaśniła. To dusza starego organisty żegnała się z kościołem, gdzie ciało przepracowało 20 kilka lat. Wyciągnij wino, powiedziałem. Trzeba opić śmierć starego, niech mu ziemia lekką będzie. O 3:00 w nocy huk dzwonów znowu postawił mnie na nogi. Głowa mnie bolała, bo wino mszalne ciężkie jest niemożebnie. Wyjrzałem przez okno. Dzwony kiwały się na dzwonnicy. Po kilku minutach z kościoła dobiegły mnie jęki torturowanych organów. Hałas się nasilał. Próbowałem przeczekać, ale widać ktoś z okolicznych mieszkańców powiadomił policję, bo pół godziny później przyjechał komendant. Wyjaśniłem, że zepsuła się instalacja elektryczna i że jutro wezwę fachowca. Komendant poradził, bym na razie wyłączył prąd, bo ludzie spać nie mogą.
Wyłączyłem. Kiedy trzeciej nocy znów rozdzwoniły się dzwony, pomyślałem, że stary Więcek chce mi coś powiedzieć. Byłem wściekły, bo znowu ledwo udało mi się zasnąć, a tu pobudka i wiedziałem, że do rana nie zasnę, co robiło się kłopotliwe, bo brak snu zaczynał mi doskwierać. W końcu niedługo miałem skończyć 60 lat. Nie byłem już młody, żeby bez konsekwencji nie dosypiać. Ubrałem się ciepło, bo lutowy mróz zatykał dech w piersiach. Gdy dobiegłem do dzwonnicy, dzwony ucichły. Natomiast odezwały się organy. Otworzyłem kluczem drzwi kościoła i pobiegłem na chór, gdzie stał stół gry. Klawisze poruszały się bezładnie, kakafonia dźwięków ogłuszała. Przestań! Wrzasnąłem. Jeśli chodzi ci o pogrzeb, to nie wezmę od twoich więcej niż muszę, obiecuję. I pochowam cię pod wiązem tam, gdzie chciałeś. Organy umilkły. Odetchnąłem z ulgą. Obietnicy dotrzymałem. Gdy następnego dnia przyjechała jego żona z synem, wziąłem tylko 500 złotych za kwaterę. Byli zdumieni, więc powiedziałem, że przecież był pracownikiem kościoła i naszej parafii i należy mu się przecież jakiś wyraz uznania. W milczeniu słuchali moich słów. Szkoda, że ksiądz, zaczął syn Więcka, ale jego matka chwyciła go za rękę, uciszając. Dziękujemy księdzu. Jesteśmy wzruszeni. Mój mąż koniecznie chciał być pochowany na tym cmentarzu i prosił, żeby właśnie ksiądz Jan go pochował i powiedział kilka słów. Syn organisty pokręcił głową, jakby nie rozumiał decyzji ojca. W końcu pracowaliśmy razem prawie 30 lat, powiedziałem. Tu się wychował, dorastał, żył, to zrozumiałe. Ksiądz chyba żartuje, powiedział młody Więcek. Jego matka gwałtownie wstała z krzesła. To my już pójdziemy, nie będziemy księdzu zabierać czasu. Idziemy, Bartek. Kiedy znikli za drzwiami, usłyszałem jeszcze głos mężczyzny. Czego ty się boisz? Że odmówi pochówku, odparła kobieta. Pogrzeb odbył się następnego dnia. Głowa mnie bolała. Te cholerne dzwony znowu biły. Wiedziałem, że Więcek ostrzega, bym przypadkiem nie złamał obietnicy. Nie złamałem. Na pogrzebie było mnóstwo ludzi, a ja pięknie o nim mówiłem. Pan uczy nas, że należy bliźnim wybaczać, bo są tylko ułomnymi ludźmi, którzy nie zawsze potrafią oprzeć się kuszącej sile namów szatana. Jestem pewien, że Pan wybaczy naszemu bratu, a i my wybaczamy. Amen. Wreszcie byłem pewien, że tę noc prześpię spokojnie. Zawiodłem się. Dzwony biły nawet głośniej i nie przestały, gdy dotarłem do dzwonnicy. Organy dołączyły.
Wyłączyłem prąd. Nie pomogło. Czego ty ode mnie chcesz? Przecież zrobiłem, co chciałeś. I tym musisz się zadowolić, bo nic więcej nie dostaniesz. Ale Więcek nie ustępował. Co noc przez pół godziny piekielna muzyka dzwonów i kościelnych organów niosła się w nocną ciszę. I mieszkańcy okolicznych domów zaczęli się buntować, że niby spać nie mogą, dzieci się budzą i muszą coś z tym zrobić. Nie mogłem im powiedzieć, że to sprawka zmarłego organisty. Wiedziałem, co wtedy wszyscy pomyślą. Był niewinny i teraz straszy tego, który winę na niego zrzucił. Nie ma winy bez kary, usłyszałem cichy głos, kiedy kolejnej nocy jazgot wreszcie umilkł. Stałem w kruchcie świątyni. Właśnie podjąłem decyzję, żeby w ogóle pozbyć się dzwonów i organów. Wtedy demon nie będzie miał na czym grać. Obróciłem się. Za mną stał on. Młody Jacek Maćkowiak. Wiem, że to ksiądz wziął te pieniądze, a potem zrzucił to na organistę. Widziałem to na własne oczy. Niemożliwe, prychnąłem. Był wtedy u księdza gość, ten prałat. On lubił młodych ministrantów. Właśnie od niego wychodziłem i zobaczyłem, że ksiądz bierze z kasetki pieniądze. A potem oskarżył wielebny o kradzież pana Więcka. Chciałem iść na policję, ale on powiedział, żebym tego nie robił. Nie wiem dlaczego. Nigdy mi tego nie wytłumaczył. Miałem tylko 13 lat. Dlaczego milczał, nawet gdy dostał wyrok? Nie przyznawał się, ale i nie zaprzeczał. Milczał. I wszyscy mówili, jaki to ksiądz dobry, że wybłagał u sędziego wyrok w zawiasach. I tylko biedny organista musiał wyjechać z rodziną ze swojego miasta, bo wszyscy palcami go wytykali, że złodziej. Ale teraz chyba zmienił zdanie i myślę, że będzie tak hałasował, aż ksiądz nie oczyści jego imienia. A jak ksiądz sam tego nie zrobi, to ja zrobię. Daję słowo. Bo kurna spać nie można przez ten hałas, a ja i mój chłopak musimy przygotować się do egzaminów. I zniknął w mroku za kościołem. Musiałem sam przed sobą przyznać, że wiedziałem o tym od chwili, kiedy się zorientowałem, czyja to sprawka te nocne muzykowanie. 10 lat temu potrzebowałem pieniędzy. Pewien poker w Szczecinie poszedł mi źle. Wtedy przyjechał znajomy prałat, który przywiózł ze sobą pieniądze na remont własnego kościoła. Kiedy on spał w pokoju gościnnym, przysięgam, nie wiedziałem, co tam robił. Ja, no cóż, wziąłem pieniądze. A gdy wyszło to na jaw, bo wyjść musiało, cóż, jeden grzech pociąga za sobą drugi. A Więcek nie powiedział, że to ja, bo mu obiecałem, że kiedy umrze, pochowam go pod wiązem tam, gdzie kiedyś pochowałem jego wielką miłość, o której nikt nie wiedział, zwłaszcza jego żona.
Teraz leży w grobie obok grobu ukochanej. Ale najwyraźniej po drugiej stronie życia co innego staje się ważne. I niby co ja mam teraz powiedzieć wiernym? Prawdę?